Siema, siema, ja jestem Simson Boss i dzisiaj wam zaprezentuję moją furę. Po co ja do niej? Ja bo źle zrobiłem, nie wsiadam do niej, tak. Klika się tu, pojazd, tutaj drzwi, żadne, pokażę wam wszystkie. Jest git, wszystkie pokazane. Teraz tak będzie wyglądać. Jest git. Wszystkie drzwi otwarte. Dobra, pasażerów żadne. I teraz żadne zamykamy. Wszystkie. Oj, jakie ładne. No nie ładny. Piękny. Taki silnik. Kalin. Grunka zwykła. Bagażnik tu, drzwi takie. Ładny jest. Tutaj ma takie. O. Opony. Fabryczne ma tylko, że zmieniłem na te droższe, na te. Tak się prezentuje. Piękny jest. Piękny. I co jeszcze? Oprócz tego jeszcze możemy mu tutaj odpalić silnik. Włącz. Silnik mu można włącz. Światła. Włączyć. Radio. I włącz muzykę. No i tyle się da. Że coś tu nie działa, to jedno. No zajebisty jest tutaj. No to trzeba wejść. On sobie nie rozbił. Dobra, nie wygląda. Tutaj ona jest niezniszczalna praktycznie, niezniszczalna. Tak jak wczoraj pokazywałem na odcinku, tylko tamten skasowałem, bo mi nie pasował. Tylko że nie jest kuloodporna na ten ma bombę, tylko tak, żeby cię nikt nie zabijał. To ona jest zajebista, jest lepsza od pick-upa, od wszystkich najlepszych samochodów. Nie wiem, wsiądę i pokażę do środka jeszcze. F-kę tutaj przypalimy sobie tutaj zaraz. Tak wygląda. To się zamknęły, nie wiem czemu. Jadę z otwartą klapą. Jadę z otwartą klapą. WhatsApp. Zamknę to sobie. Pojazd. Żadne. Zamknę trzeba sobie. Jest git. Teraz wsiadamy do fury. Odpalamy i jedziemy dalej.
Już pokazywałem tego glitcha. Teraz ją opancerzyłem prawie że na maksa. Kaski troszkę siana wydałem, dużo tutaj pojazd. I za to subiki łapka musi być w górę. Za taką furę, bo później nie będzie mnie stać na fury, jak nie będę miał suba i łapy w górę. Tak jak te. I to by było w tym materiale na tyle. Trzymajcie się i cześć!